Dzień dobry, słuchajcie, ruszamy z nową serią filmów Okiem Inwestora. Będą to krótkie filmy budowlane o prostej i czasami banalnej tematyce. Ma być szybko, sprawnie i na temat. Wiele rzeczy może przewijać się w standardowych materiałach, ale chcielibyśmy stworzyć miejsce takiej podstawowej wiedzy. Zarówno inwestora, który buduje systemem zleconym, jak i inwestora wykonawcy, czyli system gospodarczy. Podpowiedzi budowlane, żeby budowało się łatwiej, lepiej i bez stresu. Będziemy podejmować tematy związane z działką, z budową od strony technicznej i wizualnej, a także z wykończeniem oraz zagospodarowaniem terenu, więc zapraszam. Dzień dobry, słuchajcie, ostatnio rozmawialiśmy sobie o nadprożach, o takiej kwestii wizualnej, teraz może porozmawiamy sobie o nadprożu jednym tak naprawdę, jeżeli chodzi o bramę garażową i o nadprożach drzwi wewnętrznych. Dlaczego w ogóle o tym mówię? Te wysokości są bardzo ważne, ponieważ o ile w drzwiach zewnętrznych i oknach możecie sobie zrobić wszystko na wymiar i to nie ciągnie za sobą żadnych konsekwencji finansowych, o tyle jeżeli chodzi o drzwi wewnętrzne i bramę garażową, warto, żeby trzymać się w standardach. Każdy producent ma swoje standardy. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o bramę garażową, większość, z tego co widziałem, większość producentów ma te same standardy. U nas brama garażowa będzie miała dwieście trzydzieści siedem i pół. Taki jest standard. Mniej jest chyba dwieście dwadzieścia pięć i więcej jest dwieście pięćdziesiąt na przykład. Oczywiście można sobie zrobić bramę większą, mniejszą. Natomiast rozmawiamy o tym, żeby już na etapie planowania, już na etapie tak naprawdę projektowania, żeby sobie pomyśleć o tym i yy, zamontować po prostu taką bramę w przyszłości, żeby nie płacić grubych pieniędzy, bo tak jak mówiłem, o ile drzwi zewnętrzne i okna wszystko zrobią Wam na wymiar, o tyle jeżeli się nie zmieścicie w, z wymiarem, jeżeli chodzi o bramę garażową, no to będzie za sobą ciągnęło naprawdę poważne, poważne koszty, no bo tutaj, tutaj sobie producenci doliczają naprawdę duże sumy. Więc u nas jest dwieście trzydzieści siedem i pół, to jest standard, dwieście pięćdziesiąt wyglądałaby już troszeczkę za dużo. Chcieliśmy sobie zrobić większą właśnie, tak jak wspominałem wcześniej, ten efekt wizualny nadproży to jest właśnie to, że mamy bramę wyższą, no bo tak naprawdę większość ludzi robi sobie te dwieście dwadzieścia pięć. Także tak jak mówiłem już na etapie projektowania, planowania warto zwrócić uwagę na takie detale, żeby potem, przepraszam, nie obudzić się z ręką w nocniku, jak to się mówi, i na przykład zamiast za bramę płacić siedem czy osiem tysięcy, zapłacicie dziesięć czy dwanaście tysięcy. Po co? Słuchajcie, tak samo jak wymiary bramy garażowej, tak samo trzeba pamiętać już o nadprożach drzwi wewnętrznych, żeby potem nie bawić się w żadne obróbki. Oczywiście lepiej jest pomniejszyć otwór, niż go zwiększyć i pruć nadproża. U nas otwór jest dwieście dziesięć, myślę, że to jest taki standard, który się robi, jeżeli chodzi o otwór, bo drzwi oczywiście standardy mają różne, dwieście dziewięć, dwieście osiem, dwieście sześć, dwieście siedem, no co centymetr tak naprawdę, co producent to inaczej, więc warto sobie zrobić na przykład dwieście dziesięć, tak jak my, Potem dojdzie ościeżnica i tak dalej, i tak dalej. Lepiej obrobić sobie, dołożyć na przykład, nie wiem, jedną czy dwie płyty karton gipsu i zmniejszyć otwór, niż pruć nadproża i naprawdę mieć duży problem, więc o tym też pamiętajcie. Jeżeli zrobicie sobie za małe otwory, to będziecie musieli się bawić z tym, albo zamawiać mniejsze drzwi, te, o te dwa trzy centymetry, wizualnie pewnie nie będzie żadnego efektu, no ale kasa już też będzie inna. Jeżeli sobie zrobicie wyższe drzwi i o, o wiele za wyższe, że ciężko będzie to pomniejszyć, no to też będziecie musieli zamawiać większe drzwi i będzie większa kasa. Wiadomo co innego, jeżeli ktoś sobie robi, nie wiem, na drzwi tam dwa siedemdziesiąt czy dwa osiemdziesiąt, wizualnie to wygląda świetnie, no ale to myślę, że wtedy taka osoba liczy się z tym, że takie drzwi musi sobie zrobić na zamówienie i one wtedy nie kosztują tysiąc złotych czy, czy tysiąc pięćset, a, a dwa i pół, trzy tysiące. No ale to już jest, to już jest inna, inna sprawa. Także słuchajcie, dwie takie kwestie, jeżeli chodzi o wysokość nadproża, już na etapie projektowania i planowania, żeby potem po prostu było łatwiej i taniej. Tak jak mówiłem wcześniej, słuchajcie, myślę, że dla wielu z Was to jest bardzo banalna tematyka i o tym wiecie, ale dla niektórych jest to nowość i bardzo ważne informacje, cenne informacje, więc jeżeli to wszystko złożymy w kupę do całości, to wyjdzie naprawdę fajna, fajna seria, więc zapraszam na kolejne odcinki.